Witajcie! Pokażę Wam dzisiaj krok po kroku, jak przygotować pyszny dżem ze śliwek. Mogę polecić Wam przygotowanie dżemu w Lidlomixie, ponieważ zajmuje to bardzo mało czasu, nie trzeba przy tym stać, pilnować i ciągle mieszać oraz nasz garnek nie ulegnie przypaleniu. Do naczynia miksującego wrzucamy wypestkowane śliwki i miksujemy je przez 5 sekund. Obroty ustawiamy na 5. Teraz dodajemy cukier i gotujemy 20 minut. Obroty ustawiamy na 2 i temperaturę na 100 stopni. Dżem mamy już gotowy. Przelewamy od razu do słoiczków i natychmiast zamykamy. Obkręcamy do góry dnem i zostawiamy na 10 minut. Dodatkowo możemy sobie zapasteryzować. A teraz pokazuję Wam sposób, jak szybko umyć naczynie miksujące po zakończonej pracy. Do misy wlewamy wodę, tak mniej więcej do zakrycia noży, dolewamy odrobinę płynu do mycia naczyń, zamykamy pokrywę i wciskamy przycisk turbo, przytrzymując go 10 sekund, po czym robimy chwilkę przerwy i powtarzamy tę czynność łącznie 3 razy. Naczynie miksujące mamy czyste, wystarczy tylko potaknąć wodą.